W dzisiejszym odcinku będziemy rzucali naszymi petami. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy klikać, żeby zdobyć naszą moc. I gdy zdobędziemy naszą moc, idziemy na stację do rzucania i rzucamy naszym petem, który wylądował na 22 metry. I możemy znowu ładować naszą moc, a możemy iść też na trening i za pieniądze, które mamy zdobyte, mamy 56 pieniędzy, możemy kupić jakieś rzeczy. Kupiłbym na pewno powera trochę i kupiłbym sobie Strange'a. Jeszcze może jednego Strange'a bym sobie kupił i muszę klikać na ekran. Teraz zdobywam już po 7 energii, a nie po 5. Znowu rzucamy naszym petem. Tym praktycznie trafiłem, nie, praktycznie trafiłem do dziury. Spróbujmy sobie jeszcze raz rzucić, ale tym razem tak, żeby być może trafić do tej dziury, więc stajmy tak bardziej pod kątem i to nic nie daje. Nie ma problemu, 30 metrów. Co my tu mamy? Mamy tu jakieś mody, co nam się wyświetlają i to są po prostu achievementy. Rzuciliśmy dwa razy, załadujmy sobie jeszcze mod, zobaczmy, co tu mamy. Tu mamy mapy, których nie możemy, tam nie mamy nic i mamy pety. Pety możemy otwierać za 10. Otwórzmy sobie kilka petów, żeby zdobyć lepsze. Mamy jakiegoś uncommona, 15%. Mamy króliczka, który również nie jest najlepszym. Otworzymy jeszcze dwa i tym razem mamy znowu króliczka. I Fox, jest to kolejny nowy, 15%, powinien być trochę lepszy. Oj, co tu mamy? Tu mamy jakieś rewardy. O, weźmy je sobie, mamy 4 gemy, te mody nam się dalej świecą. Złapmy jedno jajko, tak jest. Czemu tu mi się dalej tak mruga? Co tu jest? O, day one. I kolejna butelka. Mamy limitowanego peta, mamy 10 shardów, jakieś tam duże butelki i legendarnego peta razy 12, a moje dają razy ile? Razy 1, 2. Dobra, kupiłbym se to. I kupujemy, mamy pionę, mamy 0 pieniędzy. Sobie jest gdzieś tu equip best. A ciągle mi tu pokazuje, a tu jest ten, zanim ubiorę, o, jakieś pieniądze się w ogóle respią. 32 metry tak o kupiłem. Ja bym sobie ekwipował to i zekwipował to, bo to się wydaje lepsze. Mamy teraz znowu otworzyć jajko, co wcale tego nie robiliśmy, więc otwórzmy jeszcze raz. Mamy kolejnego uncommona, mamy otworzyć menu, bla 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 i znowu mamy otworzyć to. Dalej mamy jakieś te nasze kolejne ten i chciałem zobaczyć tym inventory, bo tu są itemy. Mamy łapanie szybciej petów, to nie i tu jest, o, to jest dużo lepsze. Luck mnie nie interesuje i coina też na razie nie chcę. Dobra, załadujmy, mamy na maksa i rzucamy. Chciałem trafić do tej dziury, niestety mi się nie udało. Nie wiem, jak to mam zrobić, żeby trafić do tej. A, mogę używać tych. Mogę używać trampolin, żeby tu skoczyć. Tylko że on mi strasznie krzywo rzuca te pety. 64 metry razy 12. Nie wiem, to jest jakiś edit. Zobaczmy, co tu zrobi. A, i Okej, coś kupiłem. Ach, miałem tego nie kupywać, ale kupiłem katapultę. Mogłem użyć tureta, ale dobra. Dajmy sobie to tu i wyjść z tego. I co teraz? Jeśli ja mam ten, czy ja mogę wejść w tego tureta? Nie. I trafiłem do dziury i to mi daje dodatkowe itemki. Fajnie, mamy małą sodę. Otworzymy sobie na coiny, na pewno wypiję. Wiem, tu już piłem to. To mogę znowu użyć. I co tu mamy? Tu mamy Krakena, który nic nie mogę zrobić. Tu mamy shopa, czyli typowy shop za Robuxy. Okej, tu nic nie mamy. I tu jeszcze jest co? O, i mogę zdobywać coiny i nagle 40... A, z tego. Dostałem coina ze starter packa. Tak, to miałem powiedzieć. I kolejne mody mamy jakieś. Claimijmy sobie je i możemy teraz więcej tych turetów kupić. Oj, nie to. Ja chciałem za to, chciałem otworzyć sobie edita, kupić jakąś katapultę, na którą mnie nie stać. No więc sobie kupmy ich trochę. No i dajmy sobie wszędzie te katapulty, bo i tak nic lepszego nie kupię na razie, bo mnie nie stać. Wyjdźmy sobie, bo tu mam jeszcze za 10 i tu już mam za 5 milionów, więc tu już mnie nie stać. Jedźmy sobie gdzieś tu. Tam jest jakaś tarcza, do której chciałbym dorzucić. I to mamy tak, tu mamy jeszcze shop, to jest ten sam shop. Mamy indeks i za każdego jajka dostaję pety. Jako dostaję gemy, jak ukończę wszystkie pety. A jak mogę otworzyć nowe jajko? Pewnie muszę iść na nowy świat. Chciałbym trafić tego, ale... A, i tu nam pokazuje mnożniki, to jest fajne. Czyli w sumie jakbym trafił go, to mój najlepszy pet nie byłby już taki najlepszy. Dajmy sobie, nie chcę nic kupywać. Otwórzmy sobie jeszcze kilka jajek. Dobra, może jednak nie, bo wolno się je otwiera, a trochę mi się nie chce. To mam jakieś obiektywy i tu muszę... O, i tu mogę sekretne pety odblokowywać. I muszę uderzać te tarcze, żeby je trafić. A tu za to Soniki odblokuję. Spoko, spoko. Czyli tu nic nie mogę, czyli musiałbym jakoś trafić w to. A jak to zrobić? Tak jak zrobię? Tak, zrobiłem. I mnie wyszczeliło. Dobra, sharda jakiegoś trafiłem jeszcze. 244 metry strzeliłem. Naładujmy sobie naszą... O, wiem, co możemy zrobić. Możemy iść na training i po pierwsze... Nie, tego nie kupię. Kupić trochę Strange'a i kupić Powera. Ja bym to robił tak na zmianę, żeby nie odstawać żadnym. I teraz mamy ile? 400 Powera. 500 praktycznie. I to już nie muszę trafić, więc bądźmy po prostu naprzód, bo wiem, że trochę krzywo poleciałem i trafiłem, nie. Myślę, że znalazłem jajko, ale odblokowałem nowe jajko. A my 4000 zarobiliśmy z tego. Otwórzmy sobie nową skrzynkę. Weźmy sobie w inwentory, w itemy. Odpalmy kolejne dwa, może nie to, a to. I może O 150. Szkoda, że jest tylko na... Ach, ten przycisk jest tu tak zrobiony, żeby go klikać. Jest to idealnie, trochę za dużo nawet. I mamy Uncommona Orkę, 16%, czyli tak naprawdę mnie satysfakcjonuje tylko ten czarny, czerwony w sumie. Mamy Rara pierwszego, Sharka, 12% było. Dolfina będziemy mieli, który również jest 16%, więc one są bardzo słabe. Dobra, chyba nie ma szans, żeby to trafić. Tu mi się indeks świeci i mody mi się świecą. Co my tu mamy? 15 jajek do złapania i to wszystko. Naładujmy sobie naszego paska i mi się skończył, nie. Skończył mi się na pewno coiny mi się skończyły i kończyło mi się overchange, który nie, jednak mi się nie skończył. Weźmy sobie gdzieś na środek bardziej, żeby trafić kolejną tą. Nie trafiłem, może w tą chociaż trafię. Nie, nic nie trafiam. Dobra, trafiłem chociaż w trampolinę, która mnie wybiła trochę dalej, 700 metrów, 5000. O, dobra, odblokowałem walczenie, to mnie nie za bardzo interesuje. Dlaczego mi się dalej indeks świeci? Co ja tu mogę zrobić? Tak średnio widzę, że mogę. Fajnie, mam shiny, pety, obiektywy, ale to by nic tu nie mam, więc nie wiem, po co mi się to świeci. Ja bym musiał iść bardziej tu z boku, żeby nie, dalej mi się nie udało, ale się wybiłem na trampolinie i jesteśmy na kolejnej mapie, więc fajnie, mamy kolejne jajko. Mamy 1300 metrów. Nie widziałem, ile mamy. Mamy auto za 9 robuxów. Kupiłbym sobie to. Otworzył jeszcze trochę tamtych petów. Już jest za 1500, więc są już dużo droższe. I mamy Lizarda Uncommona. I zobaczę, jak tymi 2,5, 3,5. No znowu, znowu ten czerwony nas jedynie satysfakcjonuje. Dostaliśmy lisa i już nie mamy pieniędzy. Fajnie. Zróbmy sobie na pewno... Mogę shiny. O, mogę shiny robić. Potrzebuję 6, tak, spoko. Dajemy unequip i to unequip. I to jest razy 5 i to jest razy 3, to jest razy 2, to jest razy 2. Nie wiem, ile ich mogę ubrać, więc ubieram tyle, ile mi pozwala. Już nie mogę, spoko. Więc muszę kolejne te 2,5 git. Więcej nie mogę, 4 pety to jest max. Zobaczmy, jak teraz to rzucę. Bardzo ciężko, chyba że tym sterować mogę. Nie widzę, żebym mógł tym sterować, chociaż mogę tym sterować. Ja mogę sterować tymi petami, jak lecą. To już zmienia dużo. Nie chcę tych double... Patrzcie, jak to jest zrobione. Klikasz tu na X-a i od razu jak klikasz, to przez przypadek klikasz razy 2. Dostajemy już 20 powera i teraz jak ja mogę sterować tym petem, to trochę to zmienia, ponieważ wystarczy, że o, teraz mogę to bardziej nakierowywać. Tu było, tego nie widziałem. Za mały render mam. Dobra, intro. 1600 metrów, 17 tysięcy pieniędzy dostałem. Ładujemy na nowo i teraz wiem, że gdzieś po lewo jest ten... Oj, odbiłem się od drzewa niefortunnie i znowu od niefortunnie, ale może mi się uda. Nie, nie wyrzuca to tak, jakbym chciał. Zakończmy sobie, to było tragiczne. Znowu mi się młody świecą, co tym razem odblokowałem. Dwa hity trafiłem. O, i teraz widzę tą wielką ścianę, na którą miałem trafić, więc Ja bym chciał jakoś tak. O, i tu są po bokach. One mi się nagle pojawiły teraz. Muszę trochę naładować tej energii, ale nie za dużo. I ustawić się tak, żeby. O, idealnie trafiłem do tego. Nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło, ale fajnie, bo zyskałem trochę tych itemów i teraz dostaję więcej. Dobra, zrobimy sobie, otworzymy sobie wszystkie te małe. No i ach, ten przycisk. Trochę więcej tego powera. I chciałbym trafić w jeszcze więcej powera. To trzeba naprawdę dużo tego powera zdobyć. Dajmy sobie 300 i chodźmy tak na ukos i za dużo tym razem. Dobra, ja się nie będę w to bawił. Fajnie się zatrzymałem w powietrzu. 3000, więc otwórzmy sobie jeszcze jajka, bo mnie stać już. Mamy 50 tysięcy i mamy Uncommona. Fajnie, jakby się dużo tych rarów trafiło, bo bym mógł. O, epicki, fajnie. Epicki już daje razy 7. Fajnie, jakby dużo tych epickich, kolejne epicki. Nie mogę dokończyć. Fajnie, jakby dużo tych epickich się pojawiło albo rarów, bo mógłbym je połączyć na shiny. A shiny pewnie daje dużo więcej mnożnika. Water Fox. Ja bym sobie jeszcze chciał zobaczyć, bo mam pewien pomysł, tylko on może być bardzo ciekawy. Zrobić sobie auto. Jest to autoplay za 9 robuxów. Odpalić sobie tego. O, coś poszło źle. Kupmy jeszcze raz. Zobaczyć tego autoplaya, jak to będzie działało. Mamy i załączmy. Klika nam i po prostu rzuca. Czy on będzie też nakierowywał, czy on rzuca prosto? A, no tak średnio bym powiedział, bo jak to tak będzie działało, czy on się będzie ciągle tak samo spawnił i rzucał, czy to jest losowo? Bo jak to jest... No to tak średnio bym powiedział. Nie wiem, czy ja mogę sam sobie zmienić moje położenie. Dobra, jestem bardziej na środku, to już powinno być lepiej, bo uderzałem w tę krawędź, a może jakbym... Mam pomysł. Ten indeks mi się świeci, a nie wiem, co on znaczy. A, bo mogę odebrać to. Fajnie. Czyli ja w tym jajku odebrałem już najlepsze, tak? Tak, bo to się nie liczy do tych jajek. Spoko. Czyli w tym też praktycznie nie. W tym jeszcze nie mam. Ja bym sobie poszedł na trening, kupił trochę tego powera i tych wszystkich i mamy 2,20. Movement czy charge? Nie wiem, co to znaczy, ale bym sobie kupił jedno. I mamy jakieś ładowanie, ale nie wiem, co to znaczy. I pójdziemy sobie z tego. I teraz powinienem już to przerzucać przez to dokładnie. I teraz będę jeszcze lepiej leciał. Pyk, na następną mapę i będę się blokował o kaktusa, ale to zawsze będzie 20 tysięcy, które będę dostawał. Oczywiście z dodatkowym półtorej mnożnika, jednak jest to różnica. Plus jakieś dodatkowe coiny, czasem się odbiję od tej trampoliny i coś zyskam. I czasem nawet trochę dalej polecę, jak mnie kaktus nie zatrzyma. Mamy kolejnego rewarda, tym razem chyba znowu na laka. Jeszcze zanim tylko mi się pojawi, tu mam 900 tysięcy kasy, tak? I to mogę kupywać za 10 na 10 milionów. Kupię to sobie, ponieważ mam plan, żeby iść na potężnego Bing Bongs, żeby iść na potężnego Awka, który będzie trwał jakieś 8 godzin, bo idę do szkoły. Co ja mogę za te pieniądze kupić, ty? Ja chyba to bym nakupywał, bo to się wydaje najrozsądniejsze. I teraz zobaczmy, jak daleko pojadę. Uhuhu, dobra, teraz Lecę. Nie trafiłem niestety na żadną trampolinkę i nie zatrzymał mnie żaden kaktus. Teraz mnie przekierowało i trafię w tego ringa, nie trafiłem. 1800 metrów, dobra, myślałem, że polecę trochę mocniej, będąc szczery, trochę się zawiodłem na tym. Jak teraz lecimy? Znowu jesteśmy na tej pustyni, 1500, teraz się fajnie odbiliśmy, chociaż nie tak fajnie i znowu 1800 metrów. Dobra, ja sobie to z grę zostawię na AFK i zobaczymy po tych 8 godzinach, ile będziemy mieli tych pieniędzy, więc